Jest jedno spotkanie z 85 roku, o którym w Polsce mało się mówi. Po nim system zaczął pękać od środka.
Historia oceni nasze działania.
Wrzesień, 85 rok, Nowy Jork. Wojciech Jaruzelski nie przyjechał tu dla przemówień w ONZ. Przyjechał, bo Polska bankrutuje. Moskwa zakręciła kurek z pieniędzmi, a system, który zbudował, właśnie zdycha. 65. piętro wieżowca na Manhattanie. Widok na miliony dolarów. Przy stole Jaruzelski i David Rockefeller. Zderzenie dwóch światów. Z jednej strony generał w mundurze, symbol stanu wojennego, z drugiej strony człowiek, który nie ma urzędu, ale rządzi pieniądzem. To nie była dyplomacja. To był brutalny audyt. Rockefeller nie mówi o ideologii, mówi o liczbach. Diagnoza? Polska gospodarka to trup. Przemysł jest skansenem, eksport nie istnieje, a długi duszą państwo. Przesłanie jest proste. Albo zaczniecie grać według zasad rynku, albo nikt nie pożyczy wam nawet centa. Ale to nie wszystko. W tle toczy się czysty handel. Spotkanie z Edgarem Bronfmanem i oferta. Polska pomoże w tranzycie Żydów z ZSRR do Izraela, a w zamian żydowskie lobby pomoże zdjąć amerykańskie sankcje. Suwerenność, honor, wtedy liczył się tylko dostęp do twardej waluty. Tak rodzi się Fundacja Rolnicza. Pierwszy wyłom. Zachodni kapitał ma omijać partię i trafiać prosto do gospodarki. System przyznaje się do porażki i buduje obejścia, żeby naród nie umarł z głodu. Rok 89 nie zaczął się przy okrągłym stole. Zaczął się tutaj, przy obiedzie nad Manhattanem, gdzie komunizm usłyszał wyrok śmierci od bankierów. System padł wcześniej.